Bójcik po świetnej wygranej, ponującej wygranej na KSW37. No, wydaje mi się, że ciężko powiedzieć, że po takiej wygranej, mimo wszystko debiutu, mimo że jest debiutującym w KSW zawodnikiem, to bardzo mocnym zawodnikiem doświadczonym, że jesteś bardzo, bardzo blisko pasa. No, co mam powiedzieć? To tak mi się wydaje i no, czas pokaże, czy, czy, czy to już będzie następna walka, czy, czy jeszcze będę musiał raz udowodnić to, że na to zasługuję. Mhm. Czy w tej niezadługiej walce były jakieś takie trudne momenty, które Marcin ci sprawił? Czułem tą jego siłę fizyczną gdzieś tam jak już się skleiliśmy, było to zwarcie, to czułem, że faktycznie jest mocny oka ma warunki i faktycznie ma, ma tę siłę, o której w jego przeciwnicy wcześniej mówili. Mhm. Czy po pierwszym knockdownie wiedziałeś już, że tak naprawdę koniec walki się zbliża? Nie, nie, dosyć mocno zaatakował z dołu, jeden cios poczułem, który uderzył z dołu, akurat ciosy, które wymienialiśmy gdzieś w trójce mi ominęły, ale, ale w jednym momencie jeśli fajnie się skręcił, zrobił sobie miejsce i zadał cios dosyć mocny, mówił o parterze, I, no i tak naprawdę ja to musiałem walczyć o to, żeby tę pozycję skontrolować i żeby, żeby uderzać z góry. Nie? Jeszcze pociągnę wątek oczywiście tej zbliżającej się walki o pas, czy chciałbyś, żeby to tak, wiesz, takie wysłać, powiedzmy, przesłanie, że chciałbyś, żeby to był już kolejny pojedynek? Znaczy, no nie jestem jedyną osobą decyzyjną, tak mi się wydaje w tej, w tej kwestii. Ja oczywiście czuję się gotowy i chciałbym taki, on, taką walkę dostać, ale no jest menadżer, są moi trenerzy, wiadomo są właściciele KSW, no, no, no to jest co najmniej w 4-5 osób decyzja, także no, czekam, zobaczymy co będzie dalej. To powiedz jak na ten moment właśnie oceniasz mistrza, czyli Tomasza na co nim możesz powiedzieć? Nie wiadomo, no nie mogę nic o powiedzieć. No, Tomek rozwija się bardzo dobrze w, w tych pośrodkach uderzanych. Wiadomo, jakim jest graplerem. Zapasy też cały czas szkoli. ma bardzo dobrą bazę gdzieś tam. Wiadomo, sparych partnerów i, i trenerów. No, no, no i jest dobrym przeciwnikiem. Na pewno, będzie dobrym przeciwnikiem. Czy gdyby następna walka nie była o pas, to masz jakiegoś rywala, z którym chciałbyś się zmierzyć tutaj w KSW? Nie, nie, nie. No to, to już zależy od wodarzy, Tym bardziej, że, że w tych pięciu ostatnich moich pojedynkach trzy razy rywal doznał kontuzji i, i była gdzieś tam zmiana na ostatnią chwilę. Także no, e, ważne, żeby, żeby te walki się odbywały w miarę często. Wiadomo, że w tym roku jako jedynym zawodnikiem e, miałem okazję stoczyć trzy, trzy walki dla, dla, dla KSW. Jeżeli w przyszłym roku uda się to powtórzyć, no to będę bardzo szczęśliwy. Jeżeli stoczę dwie walki, no to też będzie OK. No. Czy poddania smakują tak samo jak nokauty? Według mnie knockouty zawsze no, znaczy smakują lepiej, a, ale no wiadomo, że każda zwycięstwo przed czasem smakuje lepiej od, od tego na punkty. Teraz odpoczynek, czy od razu wracasz na matę i trenujesz już do następnej walki? Aktywny wypoczynek na pewno, przynajmniej dwa tygodnie aktywny wypoczynek, potem będzie to na okres świąteczny, także też myślę, że będzie ciężko zebrać tam chłopaków do tego treningu, ale, ale no nie zamierzam robić na pewno przerwy dwa tygodnie aktywnego wypoczynku, a potem jeżeli oczywiście będą warunki, no to wracam na, na treningi, może jakieś wyjazdy. Te trzy walki to jest tak idealnie dla Ciebie stoczyć w roku, czy chciałbyś stoczyć, nie wiem, więcej gdzieś za granicą jeszcze i właśnie czy kontrakt obecny zabrania Ci takich walk? Z tego co wiem za granicą nie mam przeciwskazań żadnych, no, ale jeżeli będę dostawał minimum te dwie, a tak jak w tym roku trzy, no to wcale nie będę tych walk szukał. myślę, że jedna to by było stanowczo za mało, cztery no to jest dobre tempo naprawdę wysokie. No, do dwóch do czterech walk to jest tak optymalny wiadomo poziom dla zawodnika.